Co my tu mamy dzisiaj? Nie da się ukryć, co jest napisane na tym obrazie. Takie zwykłe słowo jak dupa. Ale dla mnie to słowo jest, to określenie, metaforą prawdziwej miłości. Może to zabrzmieć trochę kontrowersyjnie, ale no tak to postrzegam. A zaraz się dowiecie, o co mi chodzi. Posłuchajcie do końca. Czyli jest metaforą prawdziwej miłości w relacjach partnerskich i umiejętność odpuszczania i przebaczania sobie oraz innym jest głównym elementem sztuki właśnie tworzenia prawdziwej przyjaźni. Przyjaźni. Jak wiemy, jaźń to inaczej dusza, czyli świadomość, którą jesteśmy. Więc relacja partnerska to relacja dusz. Związek na poziomie duchowym i energetycznym, a więc na płaszczyźnie wykraczającej poza ludzkie zmysły postrzegania. Zmysł postrzegania taki jak wzrok. Elementem prawdziwej przyjaźni, czyli miłości, jest również nieporozumienie czy konflikt prowadzący właśnie do kłótni, nazwanej właśnie przeze mnie dupa. Właśnie w takich momentach kluczowa staje się umiejętność naprawy, taka zdolność rozwiązywania problemów w relacji partnerskiej, czyli sztuka prawdziwej miłości. I widzicie tutaj symboliczny obraz miłości, czyli tego, o czym właśnie zacząłem mówić, czyli przyjaźni, w której obie istoty oraz ich niewidzialne fluidy, barwy Przenikające się wzajemnie. Każdy z nich nosi w sobie cząstkę drugiego, bo na poziomie duchowym wiemy, że energetycznym tworzymy niejako jedność. Nasze aury, zwane biopolami, rezonują ze sobą i dzięki temu odczuwamy więź, czyli zakochanie, które z biegiem czasu może przerodzić się w prawdziwą przyjaźń, duchową miłość. To właśnie ona w chwilach zaognienia, tak jak tu widzimy, zaognienie i konfliktów, czyli w momentach tak zwanej przeze mnie dupy, potrafi uleczyć każdą ranę i rozpuścić każde nieporozumienie. No i widzicie tu zaognienie, ogień, płomienie, kojarzone właśnie z żółtym kolorem, ze światłem, z blaskiem i z temperaturą. Oraz widzicie tutaj wysyłane do siebie negatywne, a zarazem pozytywne molekuły. No tutaj takie cząstki przedstawiłem w tych barwach. Molekuły miłości. No róż to symbol takiej cukierkowej miłości, tego zakochania. A błękit to woda. Bo jak wiemy, woda to symbol życia naturalnego. Woda wypełnia nasze komórki, z których właśnie zbudowane jest ciało fizyczne. A jak wiemy, woda też gasi pożar. Więc tutaj nic nie jest przypadkowo, wszystkie kolory są przemyślane. Także widzicie, że każda z tych postaci ma coś z siebie wzajemnie. Na poziomie oczywiście molekularnym, cząstek elementarnych. Przenikamy się i na poziomie biopola wpływamy na siebie. No to tak jak wcześniej, tradycyjnie pokazuję Wam rysunek, bo ten projekt powstał najpierw na rysunku.
Można powiedzieć, że jest odzwierciedleniem. Ten rysunek, ten obraz jest odzwierciedleniem tego rysunku. Mało co się zmieniło, tylko te kolory tu są bardziej intensywne, ten róż, błękit i żółć. Na białym tle. Tak jak w większości właśnie moich wcześniejszych prac, o których wcześniej wspominałem. Możecie zobaczyć właśnie je na moim kanale na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie. Zapraszam właśnie do odwiedzin tych wszystkich mediów społecznościowych. Tam więcej wcześniejszych zaprezentowanych prac, a to jest właśnie już szósty obraz z kolei. Wcześniej pokazałem Wam już 5, a ten jest numer 6. No rozmiar to jest troszeczkę mniejszy niż wcześniejszy. On jest 50 na 70 rozmiar. Tu jest 70, tu jest 50. No i chciałem Wam podziękować za uwagę. A chętnych, którzy by chcieli powiesić ten obraz u siebie w domu czy gdziekolwiek, może komuś kupić na prezent, no to zachęcam do kontaktu. Wszystkie namiary macie, wyświetlane są w trakcie filmu albo pod filmem. I jeszcze raz dzięki za uwagę i zachęcam do komentarzy, co myślicie o tym tytule Dupa na przykład. Jak Wam się podoba interpretacja symboliczna tego konfliktu, który właśnie często doprowadza nas do takiej sytuacji, w której możemy powiedzieć, że jest dupa. Do usłyszenia. Cześć. Zrobiłem sobie prezent na 50. urodziny. Miałem farby, płótna, pędzle i zacząłem malować. Ale zanim do tego doszło, to moim ulubionym przedmiotem w podstawówce była plastyka. Malowałem wtedy plakatówkami na papierze i marzyłem, kim chciałbym zostać, gdy dorosnę. Chciałem być malarzem. W pewnym sensie moje marzenie realizowało się każdego dnia. Skończyłem szkołę budowlaną, a w pracy malowałem mieszkania i elewacje. W międzyczasie nagrałem piosenki, napisałem książkę, a dziś maluję od ręki. Można?